Witam Was, moi drodzy telewidzowie. Z tej strony Jerzy, a to jest materiał poświęcony grze Persona pięć Strikers, grze, która fabularnie jest sequelem Persony pięć i Persony pięć Royal, ale pod kątem gatunkowym jest to raczej spin-off, a może można powiedzieć crossover. Chociaż nie, crossover dotyczy uniwersów, a to jest wykorzystanie mechaniki gry w świecie Persony. Jakiej mechaniki? Ano gatunku musou. Jest to japoński gatunek, słowo oznacza w ogóle wojowników po japońsku. Gatunek zapoczątkowany przez serię Dynasty Warriors, należącej do firmy TECMO. Są to gry, w których bohaterowie w przerysowany sposób uczestniczą w bitwach historycznych, także walczą z dziesiątkami i setkami przeciwników naraz. Ostatnio TECMO stara się chyba bardziej po prostu eksperymentować z tą formułą, w związku z tym robi sporo takich gatunkowych crossoverów, miszmaszów i na przykład wyszła gra Hyrule Warriors, czyli gra typu Musou, osadzona w świecie The Legend of Zelda, która została bardzo ciepło przyjęta na Switchu. No a teraz mamy Personę. Personę, która czerpie bardzo dużo z Persony pięć, ale też dużo rzeczy zmienia, trochę upraszcza, świetnie się bawi tymi mechanikami i o tym wszystkim będę właśnie mówił w niniejszym materiale. Dla tych, którzy nie znają Persony, jest to seria, właściwie podseria serii Shin Megami Taisen, japońskiej serii J R P G, a w Personach wcielamy się najczęściej w grupę japońskich nastolatków i tutaj też tak to działa. Japońscy licealiści, którzy jednak za pomocą aplikacji na smartfonie potrafią przenosić się do tak zwanego metaverse, czyli alternatywnego świata ludzkich pragnień i ludzkiej podświadomości. Tam jako tak zwani Phantom Thieves of Hearts, czyli fantomowi złodzieje serc, nasi bohaterowie yy, walczą z przestępcami w taki sposób, że włamują się do pałaców, czyli wizualizacji właściwie mrocznych pragnień ludzi i stamtąd wykradają skarb, czyli taki artefakt powiązany z na przykład z ludzką chciwością yy, albo yy, z jakimiś innymi przywarami i negatywnymi cechami ludzkiego charakteru. I potem po ukradzeniu, wykradnięciu takiego skarbu człowiek w realnym świecie zmienia się na lepsze. Wiem, że brzmi to trochę głupio, ale naprawdę jest to strasznie cool, jest to strasznie fajne. Ja Personę pięć strasznie polecam i chyba jeszcze zrobię o niej osobny materiał. No ale wróćmy jednak do Persony pięć Strikers. Fabularnie gra jest umiejscowiona tuż po wydarzeniach z piątki. W związku z tym myślę, że warto najpierw zagrać jednak w Personę pięć, ponieważ tutaj ekspozycja fabularna nie jest aż tak bogata i pewne rzeczy są no tak wyjaśnione bardzo pobieżnie. Z drugiej strony nie są jakoś mega skomplikowane i właściwie to, czego nie wiemy, nie grając w Personę pięć, to dlaczego bohaterowie są jacy są i kim dla siebie są wzajemnie, bo sama fabuła nie nawiązuje aż tak silnie do tego, co się działo w piątce.
Zaczyna się właśnie po tym, jak bohaterowie kończą szkołę, zaczynają się wakacje i postanawiają razem wyjechać. No ale oczywiście wszystko nie będzie to takie proste, ale w związku z tym, że wyjeżdżają na wakacje, to mamy tutaj nie tylko Tokio, ponieważ akcja Persony pięć toczyła się w Tokio, mamy też inne japońskie miasta, ale nie, nie, nie będę tutaj zdradzał, gdzie podróżują, żeby nie psuć zabawy. Z kolei warto wspomnieć, że te miejsca są wzorowane na prawdziwych miejscówkach i na przykład jak zaczynamy w Tokio, to mamy tutaj niektóre prawdziwe y, ulice. Do tego stopnia, że na przykład można spotkać chociażby w Tokio pomnik tego słynnego pieska, który czekał przy wejściu do metra na swojego zmarłego właściciela. Wspominałem już, że gra stanowi miszmasz gatunkowy, więc tak, mamy tutaj walkę w zręcznościowym stylu Musou, czyli bardzo wielu przeciwników na ekranie, szybkie ciosy i mocniejsze, ale wolniejsze ciosy, łączenie tego w kombosy, skakanie, unikanie i tak dalej. Mamy płynne przełączanie się między bohaterami, przez co walka przypomina to trochę Final Fantasy piętnaście albo Final Fantasy siedem Remake, co jest bardzo, bardzo dobre. Ponadto gra wykorzystuje te J R P G-owe elementy właśnie z Persony pięć, czyli rozbudowuje, prawda, mechanikę Musou, bo właściwie Musou to są chodzone bijatyki, o te bardzo zaawansowane R P G-owe elementy i w sumie wychodzi, że mamy tutaj całkiem sporo systemów i na początku może być trochę problem, żeby to wszystko ogarnąć, zwłaszcza że w czasie walki bardzo dużo się dzieje, ponieważ tak, bohaterowie mogą przyzywać persony, czyli takie, można powiedzieć, mityczne stworzenia, które zamieszkują ten metavers. A główny bohater, czyli Joker, on potrafi w ogóle te persony zbierać, tak jak Pokemony, łączyć je potem w coraz silniejsze wersje i persony reprezentują różne żywioły i tak jak w Pokemonach mamy tutaj trochę system papier, kamień, nożyce, w którym, prawda, niektóre persony są mocniejsze względem innych person. Poza tym mamy oczywiście kombinowane ataki, tak jakby wspólne, drużynowe. Mamy system więzi pomiędzy bohaterami. Nie działa to co prawda tak jak w Personie pięć, gdzie mogliśmy nawet randkować i po prostu bujać się ze swoją ekipą po mieście, po szkole, grać w różne minigry. Tutaj działa to na takiej zasadzie, że po prostu jeśli walczymy wspólnie, to zwiększa nam się poziom tej więzi z drużyną, ale z drugiej strony możemy za to fajne różne umiejętności takie drużynowe kupować, czyli to też jest nowość. I tutaj właśnie jest dużo takich delikatnych zmian, trochę uproszczeń, ale mających wpłynąć na płynność rozgrywki, czyli na przykład w oryginalnej Personie pięć możemy chodzić po tych ulicach, robić zakupy w sklepach i normalnie trzeba było iść na przykład do spożywczego, żeby kupić jakieś żarcie, które regeneruje życie. Tutaj co prawda można spotkać automaty na ulicach, ale jeśli chodzi na przykład o kupowanie broni czy różnych mocniejszych medykamentów, to robimy to online za pomocą apki na smartfonie, czyli możemy to zrobić z tego naszego punktu wypadowego.
I jest to po prostu dużo szybsze, nie trzeba za każdym razem krążyć po, po, po danej miejscówce, żeby zrobić zakupy. Co no, też jest związane z tym, że bohaterowie, prawda, podróżują i y, twórcy pewnie musieliby wszystkie te sklepy i te miejscówki przenosić za każdym razem do każdej nowej lokacji. Z nowości z kolei jest też nowa postać w drużynie, która w prawdziwym świecie jest aplikacją na smartfonie głównego bohatera, właściwie takim asystentem typu Siri lub Alexa, ale w Metaverse ma ona postać y, dziewczyny, nastolatki, więc to jest właśnie ciekawa jest też historia w ogóle tej postaci, kim ona jest, skąd ona się wzięła i dlaczego nie pamięta właściwie za bardzo do końca swojego pochodzenia. Mamy więc tutaj troszkę taki podobny motyw jak z jedną z moich ulubionych postaci y, z Persony, czyli z kotem Morganą, który oczywiście tutaj też jest i w realnym świecie właśnie pod postacią takiego normalnego kotka zawsze towarzyszy naszemu głównemu bohaterowi, siedząc w jego torbie. Z tych uproszczeń drużynowych chyba najbardziej brakowało mi właśnie randkowania, bo właściwie ja budowałem te relacje z bohaterami w piątce i myślałem, że chociaż, prawda, moja dziewczyna z Persony pięć zapamięta mnie w Strikers, a niestety tutaj jest dalej friendzone, więc smuteczek. No ale gra nadrabia, nadrabia tymi nowościami, ponieważ chociażby pałace są dużo ciekawsze. Jest tutaj dużo więcej elementów zręcznościowych, możemy się bujać po latarniach, spuszczać na głowę przeciwników jakieś właśnie ciężary z góry. W jednym miejscu nawet jeździłem na deskorolce w czasie walki. To przełączanie się pomiędzy postaciami super płynnie działa, jest bardzo fajne. Ponadto z kolei względem Musou mamy tutaj dużo więcej skradania i warto jest skradać się i zaskakiwać przeciwników, ponieważ to pozwala jakby mieć lepsze otwarcie w trakcie walki i szczerze mówiąc ten, ten miszmasz gatunkowy naprawdę tu działa. Narzekać można troszkę na backtracking, bo często tutaj to jest tak zrobione, że na przykład żeby gdzieś wejść, musimy przesunąć dźwignię, która jest na drugim końcu mapy, więc musimy znowu skakać i przebijać się i tłuc tych przeciwników. No to jest pretekst często bardzo, żeby yy, wiecie, no walczyć po prostu z tymi wszystkimi wrogami, no bo to jest gra Musou i tutaj chodzi o to, żeby tłuc po prostu tego mięsa armatniego dziesiątki, no ale z drugiej strony, jeśli zdobywamy te persony i potem możemy z nimi kombinować, no to też to wprowadza duży powiew świeżości. Ja przyznam szczerze, osobiście, ja się zawsze odbijałem od gier Musou. Ja próbowałem Dynasty Warriors różne, ja próbowałem w Samurai Warriors, to jest taka tam inna podseria, tylko yy, której akcja nie jest umiejscowiona w Chinach, tylko w Japonii, bo Dynasty Warriors jest w Chinach. No i tak, no niestety za każdym razem, chociaż wiedziałem, że to jest całkiem fajne i ma to jakiś tam, rozumiem, czemu ludzie mogą się tym jarać, to mnie osobiście jakoś to nie urzekało. No ale Persona pięć Strikers pewnie też dlatego, że ja jestem no, fanem Persony pięć, no to bardzo ta gra mnie urzekła, bardzo mi się podoba. Mamy tutaj oczywiście taką samą fenomenalną, stylizowaną, cel shadingową trochę oprawę graficzną, yy, czyli taki mangowy cel shading można powiedzieć. Fantastyczny U I i te menisy i to wszystko, które po prostu wygląda jak z takiego, no bardzo stylizowane trochę na komiks, ale yy, Kurczę, to trzeba zobaczyć, żeby zrozumieć właśnie, jakie to jest. Mocne kontrasty kolorów, cienie, tam nawet głupie menu po prostu konfiguracji gry, prawda, ustawień ma, ma swoje unikalne animacje i fajne po prostu podstrony. No super, super rzecz. Bardzo fajna ścieżka dźwiękowa. Persona pięć miała, to jest też ciekawe, to jest gra, która ma normalne piosenki z wokalem w czasie <laughs> starć bardzo często. No i tutaj mamy ponownie te same utwory, które znaliśmy w piątce albo w piątce w wersji Royal, ale w nowych, zupełnie nowych aranżacjach, także często nawet y, trzeba się wsłuchać, żeby zorientować się, że to jest to samo. Tutaj te aranżacje są bardziej metalowe, bardziej takie rockowe, ostrzejsze, co oczywiście idealnie się y, wpasowuje w tą formułę y, chodzonej bijatyki, no, gry akcji, no bo jest to raczej gra akcji z elementami J R P G niż J R P G, chociaż z drugiej strony jak na to spojrzeć, no to jeśli Final Fantasy siedem Remake czy piętnaście są R P G-ami, no to Persona pięć Strikers też zdecydowanie nim jest, ponieważ mamy tutaj wbijanie leveli doświadczenia, zmienianie wyposażenia, system właśnie żywiołów i synergii różnych pomiędzy tymi postaciami, pomiędzy ich personami i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, nie ma się co zastanawiać. Gra na P S cztery, chyba na P S cztery Pro ma dwa tryby. Jeden to jest tryb wydajności, jeden to jest tryb grafiki. Ja, ponieważ gram na P S pięć, wybrałem tryb grafiki i tak mam wszystko super ostre w cztery K i bardzo płynne. No to jest jedna z tych gier, że warto, oczywiście ona zyskuje na graniu w sześćdziesięciu klatkach. Wyszła też na Switcha, gdzie no, ma zablokowane stałe trzydzieści klatek i trochę obniżoną rozdzielczość, ale ludzie generalnie chwalą tą grę i mówią, że dosyć płynnie chodzi jak na Switcha, więc no, y, ja prawdopodobnie, chociaż dostałem kopię na y, P S cztery od firmy Cenega, za to serdecznie dziękuję, prawdopodobnie i tak za jakiś czas kupię pudełkową, żeby mieć też na Switcha, bo raz, że jaram się Personą, dwa, że chcę mieć to też y, ze sobą, móc to zabrać gdzieś, bo y, no i czekam też, aż wreszcie zrobią, kurczę, yy, konwersję Persony pięć Royal po prostu na Switcha, bo skoro Catherine wyszła, no to mam nadzieję, że Atlus o yy, fanach Persony też pamięta na Switchu. Więc cóż, no ja ze swojej strony, słuchajcie, mogę Persony pięć Strikers polecić nawet ludziom, którzy nie lubią gier z gatunku Musa. Ja się do nich sam zaliczałem, ale jednak trzeba mieć tu na uwadze, że najpierw warto zagrać w Personę pięć, a jeśli tego nie robiliście, a przymierzacie się do Strikers, to kurczę, naprawdę zróbcie sobie tę przysługę, kupcie Personę pięć, najlepiej w wersji Royal, ale też może być w wersji zwykłej. Jeśli macie P S pięć, to w ogóle nie ma o czym gadać, ponieważ każdy, kto ma P S pięć, dostaje Personę pięć w tej paczce Collection, PlayStation Plus Collection, ona tam jest i nie ma absolutnie żadnego wytłumaczenia, żeby w to nie zagrać. Jest to fantastyczna rzecz, fantastyczna przygoda. No a Strikers, chociaż pewne elementy upraszcza, to kontynuuje tę przygodę i no szczerze, gra we mnie rozbudziła zainteresowanie gatunkiem. Myślę, że jak tutaj się uporam już z tą grą w stu procentach, to zabiorę się za Hyrule Warriors, bo też lubię The Legend of Zelda i zobaczę, co tam dalej. Może jednak się przekonam do tej, do tej serii. No dobra, naprawdę dobra robota.
Gra warta polecenia, chociaż oczywiście specyficzna trochę w tej swojej niszy, no to już od Was zależy, czy takie klimaty lubicie. I to by było na tyle w tym materiale. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i słuchajcie, będzie mi niezmiernie miło, jeśli dacie łapkę w górę i zostawicie komentarz. Najbardziej na komentarzach mi zależy, bo wtedy wiem, że tu jesteście. Napiszcie, czy Wam się podobało, co myślicie o serii Persona i w ogóle, czy, czy znacie to. I jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Poproszę o subskrypcję z dzwonkiem, ponieważ YouTube y, niestety chowa trochę moje filmy y, w algorytmach. Miałem bardzo długą przerwę w nagrywaniu i taki jest efekt, że sami pytacie, czemu te niektóre filmy mają tak mało wyświetleń, więc jeśli nie chcecie przegapić, że wrzucam, a nie spamuję, wrzucam zazwyczaj raz w tygodniu, to proszę zostawcie subskrypcję z dzwonkiem i wtedy dowiecie się na pewno, że nowy film jest. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć!